Powiem ci, szwagier, że z tą moją Grażyną to ostatnio ciężko, ciężko. Jakieś słoiki kupuję, w internetach grzebie. No, ja się po prostu zaczynam o nią bać. Janusz, no wiesz jak to z tymi babami, no. Żyją w swoim świecie, denerwują się o byle co. Trzeba by dwanaście chłopa, żeby je zrozumieć. Powiem ci, że ja się zaczynam ostatnio tak zastanawiać. Zawsze była robota. Była, była, a teraz nie ma. Dobrze, że chociaż za ostatnie pieniądze to wędkę kupiłem. No, przynajmniej będziemy mieli co jeść. Janusz, jak to? Ostatnie pieniądze? No, no tak, no. Myślisz, że tylko Grażyna potrafi myśleć o interesach. Ale chłopie, Janusz, z czego wy będziecie żyć? Szwagier, ty zaczynasz normalnie mówić jak ona. O co wy się tak wszyscy martwicie? Przecież jak coś, no to pożyczymy pieniądze od was. Janusz, najgorsze, co można zrobić, to brać na kreskę. Każdy to potrafi oszczędzać, to ci to powie. Może ta twoja Grażyna to jednak nie jest taka głupia. A, pff, daj mi z tym święty spokój, szwagier. Jak nie, to ja od kogoś innego pożyczę. Eee, chłopie, ty mnie w ogóle nie słuchasz. Bo może nie mam po co. Ja ci tylko dobrze radzę. A, ty się zgłupi, szwagier. Jaki? Halo? Grażyna, wpadłem do wody.
Janusz! Janusz! Janusz, no co się stało?
Nie wiem, nie wiem.
Ale jak? Jak?
No nie wiem, no.
Do jeziora!
Tak, do jeziora.
Piotrek? Co ty tam?
Mamo?
No nie chowaj się, co ty tam masz w tym komputerze?
Już wróciłaś?
Tak, tak, wróciłam. No pokaż, pokaż, co ty tam masz w tym komputerze?
No zostaw. Nie, mamo, nie patrz na to, nie, zostaw, nie!
No pokaż, daj mi! No. Piotrek, co to ma znaczyć?
No, no, mówiłem ci, że nigdzie nie chcieli mnie przyjąć, no a w Maku akurat mieli dobrą ofertę.
W McDonaldzie będziesz pracować? Mówiłam ci, żebyś nie studiował tego kulturoznawstwa. Co to ma być? Jakiś informatykiem miałeś być, a nie jakieś kulturoznawstwo. Ale w sumie to całkiem dobrze. Przynajmniej pomożesz utrzymać mi dom. Nie, jak prawdziwy mężczyzna, nie to co twój ojciec. Może nawet pozwolę ci wychodzić na imprezy. W sumie skoro już się masz usamodzielnić.
Naprawdę?
Powiedziałam może. I w domu po dziewiętnastej.
Wow, to nawet po dobranocce.
No dobrze, pokaż, co tam masz, pomogę ci.
Mamo, a w C V to najpierw się pisze miejscowość czy datę?
Nie mam pojęcia, Piotrek, sprawdź w Google, od czego masz internet.
Cześć, Gabryś.
Cześć, mamo.
Uuu. Gabryś, możesz mi powiedzieć, bo tam można szukać w tym twoim telefonie miłości chyba. Czy, czy, czy to jest bezpieczne?
Mamo, rozmawialiśmy już o tym tysiąc razy. Naprawdę, daj se siana.
No, ale nie, nie chodzi mi o to, żeby prawić ci jakieś kazania. Ja po prostu chciałam zapytać, czy może mógłbyś mnie zapisać do tego kochania?
Znowu koszmary o Januszu. Pamiętasz Bożenę? Też długo nie mogła znaleźć miłości, ale jak poznała tego swojego no, Norberta, to wyjechała z nim aż do Efu. Wiesz, jak to mówią. Miłość jest jak słońce, ogrzewa świat cały i swoim blaskiem ożywia różanym w głębiach przepaści, w rozpadlinach skały, dozwala kwiatom rozkwitnąć wionianym i wyprowadza z martwych głazów łona coraz to nowe na przyszłość nasiona.
Halo? Co? Kiedy? Ale jak to?
Kto to był?
Halo? Halo, Grażyna? Pakuj manatki. Jedziemy pod dom Bożeny. Bożena wróciła.
Guten Morgen.